Cześć wszystkim, dzisiaj na temat skandalu związanego z reprezentacją Polski. Chcą umieścić reklamę sponsora na koszulce reprezentacji Polski pod tak naprawdę naszym tutaj godłem. Nieprawdopodobna historia i absolutny sprzeciw wśród kibiców, oburzenie, jak nie powiedzieć głośniej, wku praktycznie kibiców i to w większości, naprawdę sondaże pokazują, że większość kibiców na to się nie godzi. Chcą praktycznie umieścić reklamę na koszulkach reprezentacji Polski z przodu. Nieprawdopodobna historia, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Kto to chce zrobić, po co e, tak naprawdę i czy tutaj reklama jest ważniejsza niż e, godło no, naszego państwa polskiego pięknego. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, całą sytuację praktycznie przedstawił Zbigniew Boniek na swoim Twitterze i to brzmi w ten sposób. Dzisiaj w Bukareszcie prezesi wszystkich federacji dyskutowali o możliwości ekspozycji logo sponsora na koszulce reprezentacyjnej. Moje zdanie zdecydowanie nie, a wy, tak? I tutaj właśnie tak w ten sposób przedstawił Zbigniew Boniek. No skandal, absolutnie skandal, jeśli chodzi o w ogóle taką decyzję. I teraz tak, powiedzmy sobie to kilka słów wprowadzenia. Jeśli chodzi o sponsora, to oczywiście sponsor reprezentacji, teraz chyba to jest Lotos, tak? I rzeczywiście ten sponsor jest na koszulkach, ale na, tak naprawdę na tych trykotach, na dresach, tak? W momencie, kiedy piłkarze już wychodzą na boisko, to nie ma sponsora na koszulkach. Nie ma sponsora na koszulkach reprezentacji Polski, jest tylko godło, tak, i znak Nike, ta łyżwa, no bo wiadomo, jest to producent koszulek, to jest rzecz naturalna, tak? Natomiast tutaj by się okazało, że jeszcze na tych koszulkach reprezentacji Polski, na klatce piersiowej czy na brzuchu miałoby być właśnie logo sponsora. No nieprawdopodobna sytuacja. Nawet na tego Twittera Zbigniewa Bońka powiedział, odpowiedział też Tomasz Lis, który powiedział w ten sposób, że sponsorem reprezentacji Polski jest tak naprawdę ojczyzna, tak? Że to właśnie ojczyzna jest sponsorem reprezentacji Polski, a nie żadna prywatna tutaj firma. Także no tutaj widzimy właśnie, że nawet tutaj osoby, które no nie są związane z piłką nożną, tak, no bardziej z polityką, Tomasz Lis, wypowiedzieli się właśnie w tej kwestii. Nieprawdopodobna sytuacja i też ogromne oburzenie wśród kibiców w Polsce. Praktycznie większość kibiców przeciwna temu pomysłowi. No bo oczywiście piłkarze, jeśli chodzi o piłkarzy w, w klubach, tak, no to mają reklamy, mają sponsorów, natomiast tutaj jest reprezentacja Polski, absolutnie nie powinno być sponsora na koszulkach. To nie oznacza, że w ogóle nie powinno być sponsora, tak, no bo są sponsorzy tytularni, chyba tam nawet jest Biedronka i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy już piłkarze wychodzą na boisko, to powinni mieć normalną koszulkę z numerem, nazwiskiem, znak producenta koszulki, tak, czyli ta łyżwa Nike'a i godło e, Polski, tak, godło Polski, to wszystko, tak, a nie praktycznie tutaj nazwa sponsora e, na koszulce. Oczywiście z punktu widzenia finansowego na pewno P Z P N znalazłby sponsora, na pewno by jakaś firma zapłaciła za to, ale czy rzeczywiście jest to tak naprawdę etyczne, czy to e, zaakceptowaliby kibice? Absolutnie nie, tak?
Jest tutaj granica, do której sponsorzy mogą reklamować się, mogą być tutaj tak naprawdę na banerach reklamowych, nawet na dresach, tak, tutaj piłkarzy. Natomiast w momencie, jak już piłkarze praktycznie wychodzą na płytę boiska, no to powinni mieć zwykłe koszulki, tak by to było dotychczas, tak. Więc w ogóle to jest skandaliczny pomysł, który się pojawił, tak? Czyli dzisiaj w Bukareszcie prezesi wszystkich federacji dyskutowali o możliwości ekspozycji logo sponsora na koszulce reprezentacyjnej. I to też jest takie, tak, no bo reprezentacja zyska, tak, parę milionów złotych więcej, tak, no różnych federacji to różnie by to wyglądało, kosztem tak naprawdę tutaj reprezentacji. No to niedługo weźmy też na flagę, tak, na fladze też może być sponsor. No to już jest absurd, tak naprawdę, to jest absurdalna sprawa. Są pewne kwestie, gdzie praktycznie tutaj już nie powinien znajdować się sponsor, tak? I tak, jeśli chodzi o te reklamy, to jest mnóstwo w piłce nożnej tych reklam, banerów reklamowych, przerw reklamowych i dobrze, ja nie mówię, to jest, to jest bardzo dobre, tak? Natomiast mm, zobaczmy sobie, czy rzeczywiście to byłoby dobre, tak? Czy to było akceptowane społecznie, tak? No nie byłoby akceptowane społecznie, bo większość kibiców praktycznie jest temu przeciwna, jest temu przeciwna. Były już praktycznie prowadzone pierwsze sondaże. Oczywiście no to była grupa e, no, e, tak naprawdę no, może niemiarodajna, tak? Natomiast na różnego rodzaju właśnie serwisach sportowych pojawiły się już tutaj pytania o to, czy rzeczywiście takie, takie nazwa sponsora powinna się pojawić i patrzyłem na jedno praktycznie tutaj, na jedno takie badanie i osiemdziesiąt procent kibiców była przeciwna temu, tak? Oczywiście no, należałoby to przeprowadzić na profesjonalnie przez jakąś, jakiś sondaż, tak, na grupie wybranych kibiców w całej Polsce, no ale widać, że kibice praktycznie absolutnie są przeciwni temu, tak, absolutnie przeciwni temu. Poza tym, jeśli chodzi na przykład o P Z P N, P Z P N jest w bardzo dobrej kondycji finansowej, to nie jest tak, że ta reklama musi się pojawić, bo na przykład P Z P N zupełnie zbankrutuje, tak? Więc to nie jest też potrzeba, która jest nie, nie, niezłomna, tak? Jest innych mnóstwo możliwości, gdzie mogą się pojawiać reklamy sponsora, tak? Ścianki reklamowe, banery reklamowe, też na tych ciuchach, przecież dresach, tak? Natomiast tutaj to już jest niepotrzebne. To już jest zbyt duża tak naprawdę ingerencja, tak? Zbyt duża praktycznie ingerencja, jeśli chodzi właśnie o pójście sponsorami. Chociaż trzeba powiedzieć sobie wprost, że w przyszłości może się okazać, że to będzie praktycznie realizowane, to będzie praktykowane, tak? Bo jeżeli tutaj już się o tym praktycznie dyskutuje, no to może być taka sytuacja, że to rzeczywiście będzie wprowadzone. I muszę powiedzieć, że chyba jest taka reprezentacja, bodajże to Szwajcaria ma tutaj tak sponsora, to chyba Raiffeisen jest bank, jeśli się nie mylę, albo Austria, albo Austria to albo Szwajcaria. I oni rzeczywiście chyba mają logo tak naprawdę tego banku na tutaj, no nie na koszulkach, ale na właśnie jak tutaj sztab trenerski to mają na, na, chyba na, na kurtce, tak? Na kurtce i na dresach mają logo właśnie tego banku. No ale to jest zupełnie też inna sytuacja, tak?
To jest zupełnie inna sytuacja. My tu mówimy o koszulkach, w jakich piłkarze mieliby grać, tak? No to te koszulki absolutnie powinny być pozbawione reklam sponsorów. Oczywiście byłyby to większe wpływy, tak, dla poszczególnych federacji, ale idąc tym tropem, to wszystko można zrobić, tak? Możemy tutaj, nie wiem, reklamę zrobić na czole piłkarza, tak? Tak mają tutaj reklamę, nie mówię tatuaż taki prawdziwy, ale na przykład z henny, tak? Tak mają tutaj te, te, te tatuaże z reklamami bokserzy na plecach, no tak samo można tutaj tatuaże, te tatuaże zrobić na czole, tak? No to już jest absurd tak naprawdę dla mnie. Pójście w, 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 w złą tak naprawdę stronę. No jeśli chodzi o piłkę nożną, to tam nie ma jakichś małych pieniędzy, tak? To tam są potężne pieniądze, więc nie ma takiej potrzeby tak naprawdę, żeby w ten sposób federacji miały się ratować, tak? Czy ratować swój budżet. Także miejmy nadzieję, że tutaj absolutnie nie zapadnie tutaj decyzja, żeby się na takie coś się zgodzić, aczkolwiek no niepokojące jest to, że już praktycznie trwa dyskusja, tak? No bo jeżeli trwa dyskusja, no to jeżeli to inne federacje przyklepią, no to Polska będzie musiała się na to też zgodzić niejako, no bo wiadomo, że nie, nie żyjemy w próżni, będziemy musieli też prowadzić tutaj sponsora na praktycznie koszulkach, tak? No jeżeli oczywiście to zostanie przyjęte przez tak FIFA i tak dalej, no to się okaże, że Polska też będzie musiała się do tego dostosować, ale oby taka sytuacja nie miała miejsca. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Według mnie jest wystarczająco tak naprawdę możliwości, jeśli chodzi o reklamowanie, tak powiedziałem, ścianki, banery, ścianki reklamowe, tutaj dresy, tak, reprezentacji Polski, więc to jest absolutnie niepotrzebne, żeby tutaj się pojawiało. No pytanie tak naprawdę, jak to będą, no też pamiętajmy, że firmy robią badania marketingowe, tak, jak będą to odczytywać. Nie do końca to może być dobrze, tak, odczytywane, jeżeli tutaj przy godle będzie reklama na jakieś firmy, tak. Pamiętajmy też jeszcze drugą kwestię, że tak naprawdę firmy nie mogą prywatne posługiwać się symbolami dla, zastrzeżonymi dla państwa, czyli godło, tak, tutaj nie mogą tego firmy wykorzystywać jakby jeśli chodzi o sprzedaż, tak, były tak, byli tacy na przykład sportowcy, którzy właśnie chcieli sprzedawać swoją linię ciuchów, tak, i tam godło umieszczać państwa polskiego, no to jest zakazane prawnie, tak, to są symbole, które są chronione prawnie i nie można sobie tak wykorzystywać, tak. E, oczywiście ktoś mógł to robić w dobrej intencji, tak, no bo jak ktoś jest na przykład tutaj bokserem, chce sprzedawać koszulki z godłem i tak dalej, ale no to jest zakazane, może sprzedawać koszulki, ale nie może wykorzystywać tak naprawdę tutaj symboli państwowych, tak, symboli państwowych. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, jestem ciekaw waszej opinii, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Oczywiście pod tym tweetem Zbigniewa Bońka pojawiło się mnóstwo tweetów, tak, gdzie kibice robią bekę, już są przeróbki, tak, jakie te reklamy się mogą pojawić.
na koszulce właśnie reprezentacji Polski. No ale to wydaje się, że to jest tak naprawdę niepotrzebna sprawa, tak? Niepotrzebna sprawa. Trochę dziwna tutaj jest kwestia, bo jeszcze kilka lat temu w ogóle było kontrowersje i dyskusje dotyczące tego, że godło, tak, powinno być duże, wyraźne, że w ogóle powinno się znajdować na koszulkach. Był taki czas, gdzie, gdzie praktycznie tego godła nie było na koszulkach reprezentacji Polski, a teraz praktycznie znów się wraca do tych czasów, tym razem miałoby się pojawić tutaj logo sponsora. No nieprawdopodobna sytuacja jeszcze w dobie dzisiejszego praktycznie internetu, telewizji, gdzie są wszędzie te reklamy. Ja nie mówię, że one są złe, tak? Natomiast absolutnie pytanie to też jest takie, czy to nie byłby przesyt, tak? Zbyt dużo tych reklam może źle oddziaływać, tak? Jeśli chodzi o widza, że uderzanie wszędzie praktycznie w tego widza, jeśli chodzi o reklamę, banery reklamowe, ścianki reklamowe, może mieć efekt od-, odwrotny, tak? Więc jednak te koszulki powinny pozostać zwykłe, normalne, bez reklam, tak? Bez reklam, tylko powinny być podstawowe praktycznie te elementy, które są dla koszulki, tak, niezbędne, tak? Czyli tutaj numer, nazwisko, godło, znak, tak, firmy, która produkuje te koszulki, to wszystko. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.